Siema, dzisiaj wbijamy pięćdziesiąty level karnetu bojowego. Jak wiecie, za pięćdziesiąty level karnetu bojowego jest legendarny Star Drop. Jakby co nam wypadnie, ja jestem bardzo ciekawy, bo ostatnio same z legendarnych mi Star Powery wypadały. No dobra, ale lecimy z gierką. Tutaj muszę wygrać dwa razy w gry. No nie poszło mi za, ile, za dobrze, nie? Dobra, ale gramy, gramy jeszcze raz. Lecimy do gry. Dobra, tam. Powinno nam dobrze pójść. Teraz. Mm, Grifa, Grifa, na Grifa lecimy. Albo na Nani polecimy. Schowała się w krzaki, ale... Ale już prawie została zabita. Kurde. Dobra. No, Daryl, Daryl, Daryl. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, Daryla zabijemy. Co, że ma super doładowanie, ale powinniśmy go zabić. Leci na mnie. Uh, jak mi się udało go zabić. Jezus. Typo pewnie teraz takiego mindfucka ma. Teraz lecimy na osiem bita. No nie. Nie. Szóste miejsce. Kurde, gramy dalej. Jezus, co ja odwalam, jak mi słabo idzie. Gramy z trochę dobrymi graczami. Zbieramy power cubesy. Dobra, Mortis, Mortis, Mortis. Lecimy na Mortisa. Mortis ucieka. Skupionko. Dobra. Search. Search, search. Dobra, search. Searcha już nie ma. Tutaj się idziemy podleczyć.
Okej. Lecimy na Surge'a. Lily, dobra. Lily zabita. I teraz Surge. I wielkie starcie. Uda się zająć pierwsze miejsce. Drugie jest i tak git, ale pierwsze było za, za fajne. Dobra, Max. Yeah. Dobra. O. Myślałem, że dwie rundki, ale jedna. Dobra, legendarny Star Drop. Co mi wypadnie? O, zadymiarz! Mandy! Chciałem ją mieć. Mam już ją na jednym koncie, ale fajnie mi się z nią grało, więc na tym koncie będzie fajna. Dobra, ulepszymy ją od razu na siódmą moc, żeby móc mieć gadżety. Co by tu wziąć? Karmelizacja czy ciasteczkowe zniszczenie? Tego weźmiemy sobie. Spowalnia graczy. Jest git.